Czołem żołnierze, witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnym gameplayu z Battlefield trzy multiplayer. E, gramy sobie, pogramy sobie na mapce, na dodatku Close Quarters, na mapce Forteca Donia, oczywiście z tej strony Pietro aka John Rambo, żeby nie było. E, I dzisiaj zagramy sobie. Niestety, jak się okazało, e, rulesy zakazują e, używania shotgunów, a więc ja sobie poczynę dzisiaj M czterysta szesnaście ze kobrą, e, bez żadnego chwytu i z latarencją i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy jest to broń O P? Okaże się. No to lecimy z koksem. Bez zbędnego gadania zaczynamy zabijać. Na razie nie, nie mamy za bardzo co zabijać, bo wszystkie punkty są, widzę, przejęte. Możemy sobie chodzić tylko po mapce delikatnie, grzecznie. Mając nadzieję, że coś uda się ustrzelić w końcu. Chociaż z tym może być problem jak na razie. Dobra, A jest do przejęcia, C przejmowane. Aj, aj, aj. Z tej strony nie ma co iść, trzeba iść z drugiej. Rzucimy nejda. C przejęte, możemy do góry iść. Nasi, nasi, pusto. Tak, raz. Ach, udało się. Ciekawe, czy uda się też uciec. Yep. No i cały magazynek poszedł i nic się nie udało ubić. Kurka wodna. Niedobrze. Dobra, nie ma co tu stać, bo za chwilę, kurczę, nas ustrzelą. Widzę, trzeba jest z drugiej strony może. Uda się ich obejść, czy nie? Pytanie. Tu już słyszałem respirator. Nasi. B do przejęcia. No to idziemy. No, B już jest przejmowane. Niewiele tego. <clears throat> No i wszystkie punkty przejęte. Jak żyć? Ach, nasz, dobra.
Nasz. Oj. Coś tu się dzieje. U M P czterdzieści pięć. Wprawdzie wolniejszy, ale zadaje większy damage niż M czterysta szesnaście. Zakończyło moje kiepskie wojaże. No, wszystkie punkty przejęte przez nas. Coś tu jest? Coś... O, bie... Cicho, cicho, bo bez można przejąć teraz. Biegnij pan, chyba że... O, R P G. Podobno R P G nie można używać. Tak coś słyszałem. O. Jakiś rules czy coś, bo tu podobno R P G nie można używać. Z tego co słyszałem. <clears throat> Gdzie mi tutaj w kurna kamperze będziesz leżał? No i punkt przejęty. Burdel w pizdu, ale może być. Dobra, lecimy dalej. Poczekam, aż przestaną strzelać. Ja sobie pójdę dru-, nasz, dobra. Myślałem, że to nie nasz. No i kurwa, o co tu chodzi? Koleś ma cztery procent. A, chyba że tak. Pojawił się i miał tego całego... Jak to się nazywa? Że gość się spawni i przez chwilę ma s-, spawn protect, czy whatever that means. Never mind. O właśnie, pięknie. Podobno granie, granie z latarką jest nubskie. Ciekawe. B przejmują. Surprise! Kurna, zjabał, zabrał mi fraga sukinkot. Dobra, punkt przejęty. Ogólnie chyba prowadzimy, z tego co widzę. It is not so bad. Widzimy sobie od prawej. Widziałem, też ktoś tam, tam nasi koledzy obrywają konkretnie. Ciekawe, czy uda się cokolwiek zdziałać. Tam ktoś, tam ktoś, bierz ciekaw, biegnie, biegnie. Udało się, udało się, uciekaj, uciekaj, żołnierzu! Bo cię skroją. Dobra. Apteczka wzięta. Ktoś tu przyjdzie? Aj, oj, oj. Fuck, fuck, fuck. Najdzik profilaktycznie. Przebiegłem chyba po klejmurze, ale chyba żyje. Dobra. Jest dobrze. Punkt przejęty. Jedziemy da... Oj, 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 oj. No i jeszcze mnie zdję... No tak, no bo jak headshota zapoda, no to mnie zdejmie, wiadomo. Mogę zużyć kurna pół magazynka, ale on wystarczy, że raz mi walnie heada, no i jestem poskładany. Przemagazynuj się.
Aha, po prawej stronie chyba jest. Tak, raz. Wstawaj. Kurna, nie. O ty kamper, kamperska świnio, no w takim miejscu. Ach, śmierć kamperom. E, no dobra, no to jedziemy dalej w takim razie. Zobaczymy, co dalej się wyjdzie. Oj, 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 zero szans. Nie wyszło. Ja chyba sobie jednak zmienię trochę pole widzenia na dziewięćdziesiąt stopni, bo chyba tak jakoś się lepiej gra. B do przejęcia. Ciekawe, czy uda mi się... Cisza. Cisza. Czyżbym przebiegł po Claymurze? Znowu? O ty skur... Jak śmiesz, kurna, z R P G frajerze napierdalać. Cham jest bolały, ty. Podobno R P G-ów nie można używać. Podobno, ale to tak, tak... No i dziękuję bardzo. Trochę, trochę dziwne, bo w rules, wyraźnie w, w rulesach, w zasadach było napisane, że R P G-ów używać nie można, a tutaj gość napieprza. Pięknie! Headshot. Eliminacja drużyn, świetnie. Tylko co z tego, jak nie podoba mi się to, że tu oni tutaj używają R P G-ów, a podobno jest to zabronione. Tył, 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 tył. Dostał. Gwiazdka z M czterysta szesnaście, świetnie. Dobra. Next, please. Ktoś tu przyjdzie? Cisza. Tył, pilnuj, pilnuj tyłów. Z tyłu nikt nie idzie. No dobra, pójdziemy sobie teraz tędy, skoro C przyjmują, czyli teraz na C trzeba byłoby przejść. No giń, skurczybyku! No! Cały magazynek musiałem w gościa wpakować. Chłopie, to ja! Młotku! Po co we mnie walisz? Nasi, nasi. Oj, na górze, na górze! No giń w końcu! Jezu, ile można w nich walić? Przebiegniemy się po placyku. Padł. Oj! Ammo mi się kończy, Jezus Maria! Kurna, ammo mi się kończy, Jezus Maria!
Jezus Maria, skąd oni teraz wybiegną, żeby mnie zabić? It's not fair. Ach, już nie miałem szans. Szlak by to trafił. Ha, ale dobrze było. siedemset pięćdziesiąt cztery do czterystu siedemdziesięciu dwóch. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy ku chwale ojczyzny, w tym wypadku amerykańskiej. Pusto, pusto. B przy... Oj, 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 tu widzę, że ktoś jest. Paru jest osób. Nasz? O ty skur... No tak, U M P czterdzieści pięć. Trzy strzały po mnie. W sumie to cztery, ale świetnie. Dobra, z bliskiej odległości nie ma w nim szans. Próbujemy ponownie. Co do przejęcia. Kurde! Widziałem gościa. Nie potrze-... Ach. To było pewne, że mnie zdejmie. Niepotrzebnie się napaliłem na tym tego gościa, którego, którego waliłem. Dobra, ja sobie może pójdę inną trasą. Pójdę sobie dołem. Tam jest ich dużo, to nie ma tam co w ogóle iść. Trzeba iść drogą, która jest czysta w miarę. Surprise! Motherfucker. Widziałem tam gościa przy ogrodach. Kamperska świnio, giń! Giń! Powiedziałem. Coś jeszcze? Nie, żebym kampił, nie? To nie jest kamperka chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ahem. Jedziemy sobie na A. Użyjemy najda, żeby odstraszyć wroga. Dobra. O! Ktoś padł od mojego najda. Tak, napierdalaj spamem. Na pewno gdzieś trafisz kogoś. No cóż, bywa. No dobra. Ha, przewaga jest y, dwukrotna, a zatem, no cóż, bez komentarza. R P G, no właśnie, nie można używać R P G, nie można używać smawa, ale oni używają. Moje pytanie brzmi, gdzie jest kurwa administrator, który tego nie pilnuje? Pójdę sobie od dupy strony, może się uda.
Próbujemy jeszcze raz podejść. Miałeś pecha, stary. Byłem szybszy od ciebie, gnoju. A, przecież A jest przejęte, co ja robię? Ach, yeah. Fuksie, aj, fuksem mi się udało gościa rozwalić. Dobra, lecimy dalej. Co do przejęcia, to musimy na C jakoś to dostać. O kurwa! Giń, śmierdzielu!
Pick it up. Pick up the first aid.
Widziałem cię. Ciebie też. Ciebie też.
You got your first aid here.
No ty jebane kurwa macie R P G, no co za skurwysyn, no. Dobra, bez komentarza. Bo to jest naprawdę wkurwiające. Piszę wyraźnie w zasadach, że nie można R P G używać, to nie. Napierdalałem R P G-ami i potem są problemy. Gincie skurczybyki, bo powybijam wszystkich gnoje. <clears throat> Part, pierdziel się. Chciałem powiedzieć coś brzydkiego, ale się powstrzymałem. <clears throat> No, atakujemy znowu. Trzeba pa- pamiętać, żeby tył był bezpieczny, bo to różnie bywa. Dobra, to ci się zajmują A, a czy C, to ja sobie pójdę na A. I spróbuję, chociaż może od drugiej strony przejmę. No, tutaj nikogo nie ma. Do góry. Nasi.
Pójdziemy sobie na A od dupy strony. To jest przyjmowane, ale przez, na, przez nie naszych ludzi. Giń. Tył. Czysty, czysty. Łokor! Co to kur... Laga miał, czy co?
Here's your first aid.
No, trzeba się zreanimo- zreanimować, zregenerować. I działamy dalej. A przejęte. A, nasz. Nie było tematu? Dół czysty czy nie? O, to wygląda, że czysty. C znowu przyjmują. To pójdziemy na C. Najdów nie mam, więc mogę posiłkować się tylko amunicją. Pięknie. O, nawet dwóch zdjąłem. Jakim cudem? What the hell? What the fuck? Never mind, whatever. Oj, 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 no cóż. Zostałem od tyłu, marne szanse przeżycia. O, zginął nawet. No coś takiego. Koleś został z zabity za użycie Claymora, ale jak używają e, R P G, to nikt nic mu nie robi. Ciekawe. Nie wiem też, czemu mam tylko tylko pięćdziesiąt F P S-ów, to mało. Dobra, nieważne. <clears throat> Ktoś tu jest? Nieważne, zobaczymy. No, przejmuj punkt, baranie, a nie kurna. Co za debil. Aha, właśnie chyba przebiegłem po Claymorze. Interesujące. Wstawać, panowie, wstawać, do walki, do walki, zagrzewać. Pięknie, headshot. Przeładowanie. To widzę co. P dziewięćdziesiąt. No cóż, było ich trzech, każdym z nich inna krew. Ale jeden przyświęcał im cel. Kurde, nawet nie zdążyłem strzelić. No i, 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 i. Kurna. No tak, on tylko czekał, aż się zrespie. Ale i tak mają przesrane, bo, bo <laughs> sześćset do stu czterdziestu. Hmm.
Działamy, działamy. Tu pusto. Tylko jedynie A do przejęcia jest, kurczę. Najdzik. Uda się uciec? Czy uda się przeżyć? Tak jest, kurwa. Na dwóch procentach, ale przeżyłem. Yeah, bitch. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy tutaj, jak będę się regenerował. Cicho, cicho. No zaraz mnie posądzą o kamperkę. A nawet jeśli to mam to w dupie, że tak powiem. Niech mnie posądzają o co chcą. Wow! No nie no, to, to już było raczej pewne, że zginę. Ale w sumie nie jest tak źle. Zaraz zobaczmy, jakie mam ustawienia graficzne, bo coś mi tu nie pasuje. E, wyłączona synchronizacja, wszystko mam wyłączone i tak mam mało F P S-ów. Ciekawe dlaczego. No nieważne. Never mind. Chyba że dlatego, że to po prostu ta mapa jest tak pamięciożerna, jako że tu są zniszczenia w jakości H D. Tył. Uda się przejąć to punkt, czy nie? Na górze są skurczybyki. A zatem... No i pusto. Przejmujemy ten punkt. <clears throat> No idziemy na A. Jeszcze. Dopóki mamy czas i możliwości. I to by było na tyle. Dobra, tu są nasi. Biegniemy sobie jeszcze na A, jeśli nam teczka nie, nie, nie przeszkodzi. C też przejmują. Ja pierniczę, ale gość się naciął na, trze-, na, nasz, na naszych trzech ludzi. Sorry, że mój komentarz dzisiaj jest taki, taki lewy, ale jestem trochę niewyspany. I no cóż, e, mam problemy z koncentracją, że tak powiem. Pobiegnę sobie do góry na C, bo bliżej, chociaż nie lubię za bardzo C przejmować. Z różnych punktów może być atakowany. Słyszałem ten dźwięk. Wstawać! Ja, udało się. Dobra, to wy tu się strzelajcie, a ja sobie pójdę gdzieś indziej. Zregeneruję się.
Oj, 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 oj. No niestety, tak to jest, jak się ma kurna M czterysta szesnaście. Właśnie. Jestem pewien, że gdybym miał inną broń. No i patrzcie, no kurna po prostu zdejmuję ludzi jak mi się chce. Jak mi się podoba po prostu. Dobra, A. Mam wrażenie, że M szesnaście i M czterysta szesnaście zostało specjalnie tak zmodyfikowane przez twórców, żeby faktycznie było O P, bo jest naprawdę kurna O P. Oj, nie, nie, nie podeszło mu. Ty skurczybyku, chciał mi z noża pociągnąć, cham jeden. Ale mu nie wyszło, bo byłem szybszy. Jestem, gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem? Aha, no tak. O, czterech przyjaciół jest, widzę na tym, na punkcie A. To cieszy. czterdzieści ticketów do końca. Uda się coś jeszcze zabić. Oj, tu jest ich sporo. M szesnaście headshot. No cóż, bywa, bywa. Dziękuję. Mimo to dziękuję za zrespienie. Zawsze jest szansa wydymać szympansa. No i znowu walczymy. A do przejęcia, a zatem biegniemy na A. Pobiegniemy sobie skrótem przez park. Ładne widoki, drzewka się ładnie zielenią. Gdzie ja w ogóle biegnę? Nie tędy. Tu jest nasz. Oj, B przejmują, ale na A jestem szybciej. No kurde, zabrał mi fraga sukinkot. Ty pieprzony kamperze. Jak śmiesz, kurde, kampić. W mordę kopany. Przejmujemy ten punkt. Ciekawe, czy zdążę. No i teraz to możecie mi pocałować w dytka. Przejąłem punkt. No i na końcu jeszcze kim, tym, tego kilkama. No nieźle. Jakie statystyki? pięćdziesiąt dziewięć do czternastu. Tak to jest, jak się używa M czterysta szesnaście. Cóż można powiedzieć, gdyby nie ta broń, myślę, że takiego wyniku bym nie wybił na pewno. No cóż, to była e, Forteca Donia, Close Quarters, Battlefield trzy, był z wami Pietro aka John Rambo. E, no, można śmiało powiedzieć, że cała runda była zdominowana przez nasz team, co się cieszy. Ja wam w tym momencie bardzo dziękuję za udział i do zobaczenia. O, pierwszy ma dwadzieścia do dwudziestu jeden. No cóż, bywa. Dziękuję wam i do zobaczenia wkrótce.